Poradnik kulinarny, a tematem przyprawianie ryb. Jakie są zasady i jakich przypraw używać? Pierwsza zasada: nie przesadzaj z solą. Solimy rybę pod sam koniec. Nigdy na początku. Ryba i sok z cytryny, często używany, użyte wcześniej, powodują, że ryba nam twardnieje. Czyli solimy na sam koniec, sokiem z cytryny doprawiamy na sam koniec. Pieprz i pieprz cytrynowy. Czarny pieprz idealnie pasuje do ryby i to już jest znane, natomiast bardzo aromatyczny jest pieprz ze skórką cytrynową. Cudowny zapach, cudowny aromat i daje rybie świeżości. Również możemy na sam koniec doprawić ryby skórką i sokiem z limonki. Zioła. Używajmy ziół. Koperek, natka pietruszki, najczęściej spotykane, ale również możemy wykorzystać szałwię, możemy wykorzystać aromatyczną werbenę cytrynową, możemy wykorzystać kolendrę, możemy wykorzystać tymianek, możemy wykorzystać estragon, który również idealnie pasuje do ryby. I jedna jest zasada: nie przesadzajmy z ziołami. One też są bardzo aromatyczne i wtedy nie czujemy smaku ryby, tylko czujemy smak ziół. Także pamiętamy o podstawowej zasadzie. Nie przesadzamy z solą, solimy na sam koniec, możemy użyć wcześniej pieprzu, pieprzu z cytryną, sok z cytryny na koniec, sok z limonki na koniec i mnóstwo, mnóstwo ziół, ale z umiarem. Polecam.